Cześć, tu twórca Tracker Camp. Używając broni czarnoprochowej można w pewnych sytuacjach rozniecić ogień przy pomocy prochu czarnego. Należy pamiętać, że proch czarny spala się bardzo szybko, błyskawicznie. Należy zachować ostrożność, by nie doszło do poparzeń, używać bardzo niewielkich ilości, używać także bardzo delikatnej rozpałki, taka, która zdąży złapać płomień, zanim czarny proch ulegnie spaleniu. Można także bardzo niewielką ilość prochu czarnego umieścić na części wysuszonego hubiaka bez wcześniejszej preparacji, doprowadzić do zapłonu prochu, a następnie do tlenia się hubiaka i taką tlącą się część umieścić na wcześniej przygotowanej suchej rozpałce, umiejętnie rozdmuchać tak, by powstał płomień. I zobaczmy. Zwiększam nieco powierzchnię materiału i na niewielki kawałek hubiaka nasypuję bardzo niewielką ilość czarnego prochu. Na dzisiaj to wszystko. Do zobaczenia.